Cześć! Dzisiaj będę robić bułeczki cynamonowe, drożdżowe i pokażę Wam trzy sposoby, jak takie bułeczki można zwinąć, ale przede wszystkim pokażę Wam ciasto drożdżowe, które można wykorzystać nie tylko do takich bułeczek cynamonowych, ale na przykład do makowca z makiem, zwinąć go w roladę, albo popularną ostatnimi czasy gwiazdę makową. Również z tego ciasta można zrobić, więc te drożdżowe do takich słodkich wypieków, no będzie takim dość uniwersalnym ciastem. Także polecam zapamiętać przepis, bo zawsze wychodzi. Do naszego ciasta będziemy potrzebować pół kilo mąki i nie wiem, czy używacie takiej mąki prosto, no tak można powiedzieć, z młyna, czy używacie takiej mąki ze, no taką ze sklepu, tak? Masowa produkcja. Kupcie sobie kiedyś taką z młyna. Na Allegro są różne firmy, które takie oferują. Zobaczycie różnicę. Zupełnie inaczej zachowuje się właśnie taka mąka z jakiegoś młyna niż, no, niż taka sklepowa, naprawdę. Do tego będziemy potrzebować drożdży, około trzydzieści gram, cukru, pięćdziesiąt gram plus minus, dwa jajka. Ja akurat prosto z kurniczka mam, więc są cieplutkie, ale jeżeli no, z lodówki wyjmujecie, no więc dajcie im chwilę, żeby złapały temperatury pokojowej. E, około dwieście mililitrów ciepłego mleka i pięćdziesiąt sześćdziesiąt gram e, rozpuszczonego e, masła. Tak, to jest główne składniki, które będziemy potrzebować, żeby zrobić ciasto. E, I wpierw e, zrobię zaczyn, czyli do moich drożdży doleję trochę mleka, łyżeczkę cukru i wymieszam to. I dodam jeszcze łyżkę mąki albo garść, <laughs> jak ktoś woli. I taki zaczyn odstawię w jakieś ciepłe miejsce. Akurat u mnie kominek jest odpalony, <laughs> więc postawię obok kominka piętnaście minut i będziemy robić dalej. Mam już gotowy zaczyn. Wkładam do miksera i teraz będę po kolei dodawać mleko, mąkę, dwa jajka i rozpuszczone masło. I oczywiście cukier. Wpierw podłączę. Teraz będzie działać.
Hmm, takie już, o, zrobione, e, ciasto dobrze wyrobione. Przykrywam ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce. Godzinę, może półtorej, do wyrośnięcia. W czasie, kiedy wyrasta nam ciasto, przygotujemy sobie nadzienie, którym będziemy smarować nasze bułeczki. Kilka łyżek cukru, powiedzmy cztery, cynamon i troszkę cukru waniliowego. Równie dobrze, jak nie przepadacie za cynamonem, to możecie zrobić takie drożdżówki z makiem, z czekoladą, z owocami, z dżemem, z konfiturą. No w zasadzie możliwości są nieograniczone. E, to wymieszam. Będzie czekać, przyda się potem. E, I jeszcze około pół kostki masła e, rozpuszczę. Masło będzie nam potrzebne do smarowania naszych drożdżówek. Ciasto już wyrosło, co widać. <laughs> Zaraz z miski ucieknie. Muszę je trochę zarobić jeszcze. Czyli mąka i wyciągamy z miski. Trochę się jeszcze lepi. Mhm. I trochę je wyrobię.
I teraz, jeżeli chcecie wszystkie bułeczki mieć w takim samym kształcie, no to jakiś kształt sobie wybierzcie i z takiego ciasta będziecie, będzie można lepić. Ale ja podzielę je na trzy części, bo chciałam zrobić trzy różne yy, wzorki. Mamy trzy już części ciasta. Dwie na razie sobie odłożę z boku. O. A z tego zrobimy takie zawijane paseczki. Muszę je rozwałkować.
Tak przygotowane bułeczki czy drożdżówki posmaruję jeszcze masłem i zaraz trafią do piekarnika. Nagrzałam go na jakieś sto osiemdziesiąt dwieście stopni. To tutaj u siebie musicie zwracać, zwrócić uwagę, jaka u Was będzie najlepsza temperatura. Na jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. No ale to też wiadomo, każdy piekarnik inaczej będzie z Wami współpracował. Oprószę je jeszcze tymże właśnie cukrem z cynamonem. I ktoś na diecie, to chyba nie tędy droga. Ale jeżeli nie na diecie, to w sam raz. Tę pierwszą partię tych drożdżówek już wstawiam do piekarnika, a zaraz zrobimy jeszcze trzecią opcję zawijania ciasta. Z tamtych dwóch pozostałych wzorów bułeczek zostały mi takie dupeczki <laughs> nieładne, nieforemne, więc je po prostu tutaj w ten ostatni kawałek ciasta wgniotłam, zagniotłam razem, żeby nic się nie zmarnowało. No i teraz trzeba rozwałkować placek.
Bułeczki się już pewnie zrobiły, więc wyciągam z piekarnika. O, pierwsza partia. Jeszcze to taką chałkę warkoczyka zostawiłam, no bo największa jako druga w kolejności poszła do piekarnika, więc jeszcze niech się dopieka. A moje bułeczki przekładam na kratkę, żeby się wystudziły. Za małą mam kratkę, ale jeszcze muszę chwilę wytrzymać, bo już mama mi pisała, że mi kupiła drugą taką kratkę, więc w końcu wszystkie bułeczki, jakie robię, będą na raz się mieścić do studzenia. W międzyczasie, jak czekam na warkocza, przygotuję lukier. Oczywiście jak ktoś nie lubi bułeczek takich z lukierem, to już są gotowe do jedzenia. Ale jak można sobie osłodzić życie, to czemu nie? Mhm. Jeszcze trochę wody dodam i będzie w sam raz. A teraz wyjmuję już warkoczyk.
Gotowe! Polukruję jeszcze troszkę moje bułeczki, drożdżóweczki i w końcu będzie można jeść. Także jeżeli macie chęć na coś dobrego, to polecam. A jeżeli podobał Wam się mój filmik, to dajcie łapkę w górę, może zasubskrybujcie mój kanał. Będzie mi bardzo miło. Do następnego filmu. Cześć!